Samorząd województwa wspiera Ochotnicze Straże Pożarne w regionie. Blisko 40 jednostek OSP skorzysta z dofinansowania na budowę i modernizację remiz strażackich, zakup sprzętu ratowniczego, a także narzędzi, bez których trudno sobie wyobrazić akcję strażaków.
Również wspieramy zakup nowych wozów strażackich. Tutaj współpracujemy z komendantem wojewódzkim, więc na wskazane wozy 6 samochodów po 50 tysięcy przekazujemy wsparcie dla wójtów, burmistrzów.
Co oznacza, że łączna kwota dotacji wynosi 900 tysięcy złotych. Jednym z beneficjentów części tych funduszy jest gmina Dywity. Z przyznanych 20 tysięcy złotych skorzysta Ochotnicza Straż Pożarna w Spręcowie. Jednostka przeznaczy te środki na zakup sprzętu hydraulicznego.
Czyli sprzęt do cięcia, rozrywania, rozcinania, tego, co z hydrauliką i z siłą, że tak powiem, związaną z ratowaniem ludzi poprzez wyciąganie właśnie z zakleszczonego samochodu się odbywa.
Wybór akurat tego rodzaju narzędzi jest nieprzypadkowy. Strażacy ze Spręcowa wyjeżdżają do zdarzeń, które mają miejsce przy drodze krajowej nr 51. Biorąc pod uwagę natężenie ruchu w tym miejscu, a tym samym ryzyko wypadków, nowoczesny sprzęt hydrauliczny jest niezbędny.
Przypomnę, że parę lat temu to było 20 tysięcy samochodów dziennie przez miejscowość Dywity i pewnie porównywalnie tyle jest właśnie w samym Spręcowie.
Mimo że kwota dotacji jest dość wysoka, to niestety nie pokrywa ona w pełni potrzeb strażaków.
Musimy jeszcze szukać wsparcia zewnętrznego, jak również wygospodarować środki u siebie, ponieważ no to jest 1/4 tego, co potrzebujemy tak naprawdę, bo sprzęt jest dosyć drogi.
Łącznie na Warmii i Mazurach działa ponad 190 jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej.